Siemano, ja jestem Van Helsing, a to jest czwarty odcinek serii World of Tanks. A dziś znowu moim gościem specjalnym jest...
Aaron 139.
Dokładnie.
I z Van Helsingiem uznaliśmy, że więcej odcinków będzie ze mną, prawda?
Że co będzie?
Więcej odcinków ze mną.
No. Chyba, że...
Bo zaciągnę się na chleb.
No.
No i...
Dobra.
Oj, no kurde, no.
Sorry, miałem laga.
Rosjan zwalony.
Ty kurde, co jest? Ty czekaj.
Co ty, pochwalę się?
Mój <laughs> Nie, mój opóźnieniem skręca.
Ej, co to za czołg? B1 jest ciężka.
No.
No.
Ale ona jest taka słaba, uwierz mi.
Tak, ja szybki.
Nie, nie jedź tam. No właśnie.
No! Nie wierzę!
No uciekaj.
Nie wierzę.
Jaki ty.
Nie wierzę! Co to za czołg?
Uciekaj, uciekaj. Ja ci zaraz powiem. Matilda.
To niezła.
No. Ale ona jest za złoto.
Niezła bab.
Ona jest za złoto, to się nie dziw.
Co?
Ona jest za złoto.
Jaka?
Za złoto ten czołg jest.
Matilda złoto?
Mhm.
O, to wiadomo. Ja tu będę cię osłaniał, okej?
Jak chcesz. Ja się trochę zdziwiłem, jak wstawiłem ten filmik, bo widziałeś sam. Dopiero co go wstawiłem i po dosłownie chyba minucie, nie? Czy tam dwóch, już miałem 8 wyświetleń i dwie subskrypcje.
Nie żyję. Ej, ten moździerz mnie rozwalił.
Dziś będzie trochę odcinek specjalny i będą trzy bitwy, a nie jak zwykle. No kurde, cofnij się, Deklu. Jaki debil. Jaki debil.
To jest Matilda? Nie, to nie jest Matilda. A tamta Matilda nie była, prawda?
Następnym razem zagram czołgiem poziomu trzeciego, bo chcę mieć tego. Valentina. Dawaj i strzał.
Nie, nie mogę. Nie ma, dobra.
Dobra. Długą lufę masz.
Co mam?
Lufę długą.
No, i ona szybko ładuje.
No tym dłuższe lufy, tym większy ten zasięg, prawda? Uważaj. Słuchaj.
O, to jest Amex, to ja podziękuję.
No. Działo masz chyba nie za dobre, prawda?
Znaczy, no, tym nie mogę przebić.
No bo w ogóle większość czołgów tego nie może przebić. No może akurat by to przebiła Valentina, bo Valentina ma niezłe działo, prawda?
No. O, przebiłem!
No.
Ho, ho.
A Valentina powinna być wyżej niż Hetzer. Lub na miejscu Coventera. Bo Valentina jest lepsza od Coventera. Ja raz strzelałam do Valentiny, nawet i zatrafać nie mogłem.
Jesteś ciotą.
To rysy nawet nie było.
Żartuję. Dobra, ciśniemy na nich.
Dobra,
O nie, nie.
uważaj.
Widzę.
Tam jest ktoś, mocny ktoś.
Marder. Czy tam, co to jest? D28.
Matilda.
Nie, to jest D28.
Dwie to są chyba te.
Czy co? Co? On mnie nie widzi, czy co?
Walnij niego. I czekaj, i teraz się nie da i strzał. Nie. Uważaj, góra, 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 góra.
Wiem.
Prawo, góra.
Wiem, kurde. No dobrze,
Lecimy.
my zrobimy przerwę i za chwilę będziemy. Do zobaczenia. Siemanko, ja jestem Van Helsing, a to jest nie, <laughs> co ja gadam? To jest czwartego odcinka kontynuacja.
Kontynuacja odcinka.
No, Jezu, nawet mi powiedziałeś, a i tak.
Kontynuacja odcinka czwartego.
A jak widzicie, jestem AT1, a Aaron jest cruiserem trójką, dwójką, czy jak to.
Tak? Valentinę, Valentina chcę.
Co? Jeszcze niespokojny.
Valentinę chcę.
Zadziurawa wypierdam.
Zakupiłem nowe radio, silnik i gąsienicę. Zawsze mapę.
A dla mnie nie kupuję do tego, jak dwa na Walentynę szybko zbieram.
Wiesz, ja mam tylko dwa czołgi, to. Bo ja nie chcę mieć trzech, bo to...
Ja się boję moździerz, ja mam teraz tremę.
No właśnie, więc lepiej nie wyjeżdżaj, tak, bo zaraz będzie ip. Będzie już... O, nie żyje.
Ale lagi.
Mi się trochę zacina, bo ja tam ten filmik mi się na YouTube przesyła.
A ja mam, wiesz, ten program włączony chyba.
A, to wyłącz go.
Nie wiem, muszę...
To czołgi!
No!
Ty.
Kupę dostałem! No on mnie zaraz rozdupczy!
No mówiłem, żebyś...
Ty weź mi pomóż!
No ale jak ja mam ci pomóc, człowieku? Jestem na samym dole.
Strzelaj ty!
Strzelam. Strzelam.
No ja walę, Chrysler czwórka, co za gówno. Na maksa po prostu.
Uhu!
A co to za moździerz?
Dostał.
26.
Czekaj, zaraz tłumik kupię.
Leon 126 ma fajną tą wieżyczkę on ma, więc to fajne.
Ma fajną wieżyczkę.
Moździerz z wieżyczką, spoko. Prawda?
Mhm. Kurde, w dup.
Ale sapera rozwalą, ale... Już go nie ma. Dawaj z tego...
No jak?
Rozwalił cię.
Ech.
100 HP.
Nie wiem, jak on to zrobił. Cheater!
Miałeś 100%?
Dobrze, jak mówiłem, będzie jeszcze trzecia bitwa, więc do zobaczenia za chwilkę. Cześć. Siemano, ja jestem Van Helsing. A to jest World of Tanks. Piąty odcinek z kim znowu?
A Roman 139, a to nie jest... Ten?
Co? A no tak, ja cię, no znowu się pomyliłem. Czwarty! Czwarty odcinek, trzecia część, tak.
Kontynuacja.
<laughs> Coś ze mną nie jest nie tak.
<laughs>
<laughs>
Umysłowo to się zgadza.
Co? Mam ci zaraz strzelić?
Dawaj, zobaczymy.
<laughs>
<laughs>
Jaki typ, nie wierzę.
Mówisz coś jeszcze?
Dobra, powiem ci coś. To. Jesteśmy kwita, ty mi też zabrałeś. No już.
No!
Dobra, ale strzel we mnie jeszcze raz.
Dobra, jesteśmy kwita. Ja też mam pół życia.
Jakie? Ja mam pół HP.
<laughs> Ja też mam... Ej!
To nie ja!
To kto niby?
No tamte!
Tak, a... Który?
Metoder!
Kto?
To jest metoder siebie strzela.
Przed chwilą pisało, że U mnie pisało, że ty uszkodziłeś, nie kłam już.
Zostaw mnie! To znaczy.
Nara, frajerze!
<laughs> Rozwaliłbym cię trzecim poziomem, lamus.
Mhm.
Lamus. No trzecim poziomem bym cię rozwalił, kurde.
Nie, dobra, tak nie będziemy nagrywać. Nie, dobra, to ja dokończę, a ty nie, porób se coś. Nie, takie coś nie może nastąpić, ale to twoja wina, ty zacząłeś.
Ja zacząłem.
Nie, ja zacząłem, wiesz.
Rozwaliłbym cię.
Mhm.
No ja przestałem w ciebie strzelać, chłopie, jak ja ci kurde po 22 hapca brałem.
Tak. Teraz na hama!
Mam wziąć Hetzera?
To sobie bierz Hetzera, ja go mam na raz.
Dobry jest. Hetzera na raz. Dobra.
Czemu minus Co to jest? Co Hetzer -1?
Daj do naszego jednego.
No.
LOL, Hetzer jest niebieski.
Właśnie patrzę i jest niebieski.
A ty nie masz... Ty zabiłeś kogoś?
Nie, ale zaraz zabiję.
Nie zabiłeś kogoś. Bo Hetzer ma minus 2 kila, lol. No to jakaś ciota, kurde. 2 kilo już naszych zabiło.
Ty, jaki typ! Nie wierzę. Dobrze, skoro zginęliśmy, to była trzecia część, to do zobaczenia w piątym... Tak? W piątym odcinku. Cześć.
Lecimy na Minecrafta?
I <laughs> nawet nie zakończyłem, pożegnaj się.
Do widzenia.
Do widzenia.